I z tego punktu widzenia patrząc, wyszło mi, że, to już wcześniej o tym mówiłem, że jesteśmy atomem uranu organizmu zwierzęcia wyższego poziomu. Byliśmy kiedyś w nerce, ale przenieśliśmy się za pomocą jakichś tam urządzeń, jakiegoś tam transportu, nie wiemy, o co chodzi na razie, w pobliże tutaj jakby karku. I to tym zwierzęciem, co dzisiaj wykryłem, jest szympans. Jest szympans. Ten szympans zmarł, został zabity prawdopodobnie promieniowaniem, tak mi wyszło, około 5800 lat temu, co się przekłada na czas jego życia około 3 godzin. Jak tutaj sobie tak narysowałem takiego szympansa, jesteśmy prawdopodobnie w tym miejscu, według tego, co sprawdziłem wahadełki. Oczywiście mówię, opieram się tutaj tylko na wahadełku i na mojej intuicji, na powiedzmy takich przesłaniach, no dostaję pewne sny i tak dalej. Chciałbym dlatego, żeby mieć potwierdzenie od innych osób. Wyszło mi, że jesteśmy tutaj, to jest atom uranu, jesteśmy na czwartym orbitalu, to jest nasz wszechświat. I takich atomów w tym organizmie, z tego co podaje wahadełko, jest 900 milionów. 900 milionów? Tu sprawdzam sobie od razu, nie pokazuję wahadełko. No tak, 900 milionów? Tak. I te atomy są w różnych miejscach tego organizmu i w tych atomach jest życie, tak jak nasze. Czyli mamy różne cywilizacje na terenie tej przestrzeni. To jest nasza przestrzeń w tej chwili. To jest nasza przestrzeń. Ten szympans z wyższego poziomu jest naszą przestrzenią. I co się dzieje? Właśnie kilka dni temu rozpoczął się proces gnilny w tym organizmie. On nie żyje. Proces gnilny, który się objawia na naszym poziomie atakiem sił negatywnych. I byliśmy do tego przygotowani. Byliśmy, jak powiedziałem wcześniej, zeszliśmy na Ziemię 67 milionów lat temu, co w przypadku życia szympansa jest równoważne, powiedzmy tam 4-5 miesięcy. Wiedzieliśmy, że on umrze i przygotowaliśmy się do tego. Oczywiście nasza pamięć została wymazana w procesie inkarnacyjnym. Generalnie, jeżeli chodzi o tego szympansa, jest to większość tego ciała w tej chwili, bo to jest proces gnilny, więc 99,99 ileś tam procent energii tego szympansa jest negatywna, jest zła. Ale my, jako cywilizacja bardzo wysoko rozwinięta, ludzka, z bardzo wysoko rozwiniętymi duszami, bo taka jest prawda, o wiele bardziej rozwiniętymi niż tych istot złych, poza tym jesteśmy pozytywnymi duszami, doprowadzimy w naszej tutaj pracy na terenie tej przestrzeni do rozpadu, do zniszczenia tych sił zła i ten szympans się zamieni w procesie gnilnym, ale też w procesie naszego oczyszczania w kupkę popiołu, powiedzmy, czystego, bez tych sił negatywnych. I to jest nasze zadanie na naszym poziomie w ciągu najbliższych tam iluś set milionów lat doprowadzić do, czy tam nie wiem dokładnie jaki to będzie czas, jeżeli mam tym, wahadełko podaje, że to będzie czas rzędu No 7 milionów lat, na nasz czas po prostu. My tu będziemy i będziemy zamieniać te siły zła w pozytywne, przy czym będziemy normalnie żyć. Usuniemy najpierw te siły zła z Ziemi, potem naszej galaktyki, z naszego wszechświata i będziemy produkować nanomaszyny, które oczyszczą tę przestrzeń. Jest to proces technologiczny. Całe życie jest procesem technologicznym opartym na nauce, opartym na myśleniu, na logice. Nie żadna magia, nie żadna chemia, tylko proces myślowy, bo my musimy po prostu się rozwijać tutaj w tym kierunku, żeby to oczyścić. Dopiero potem będziemy mogli przejść do nowego organizmu, który żyje wiecznie w przestrzeni na wyższym poziomie. Będzie to organizm młodego człowieka, z tego co noworodka po prostu. I tam będziemy się rozwijać, powiedzmy inaczej troszkę. 7 milionów lat przed nami życia w szympansie. <laughs> W przybliżeniu. No i będziemy budować potężny pojazd UFO, który nas wyprowadzi z tego organizmu i przeniesie gdzie indziej. To jest nasze zadanie. Aha, bo jeszcze nie powiedziałem o jednej ważnej rzeczy, że my tutaj wytworzyliśmy wokół tego naszego atomu uranu i wszystkie inne cywilizacje, które przebywają na tej przestrzeni tego szympansa, wytworzyliśmy barierę nanomaszyn, która chroni nas. Zdążono nas zaatakować tylko w pewnym stopniu. Te siły zła miały przez kilka dni przewagę, ale obecnie już nie. Dlatego, że nasze dusze wyprodukowały barierę ochrony w postaci nanomaszyn wokół całego naszego tego kosmosu lokalnego. Nasze dusze i innych cywilizacji, które zamieszkują ten lokalny kosmos, czyli atom uranu. Tych cywilizacji może nie jest zbyt dużo. Ile ich jest w tej chwili czynnych? No kilkaset, 400 mniej więcej, takich jak my. Także my nie jesteśmy odosobnieni na terenie tego atomu uranu. Jest nas więcej. To, o czym mówiłem, że jesteśmy w szympansie, prawda, schowani. Tak, ten szympans umarł. Te cywilizacje negatywne spowodowały jego śmierć tak naprawdę. Czyli śmierć jest wynikiem działania cywilizacji negatywnej na niższym poziomie. Śmietnika. Śmietnika po prostu. Jeżeli się usunie z siebie, z nas negatywne cywilizacje, to będziemy żyli wiecznie. Jest to możliwe.
O wyższej strukturze ja powiedziałem już kiedyś, że my żyjemy w organizmie. Nasz wszechświat jest elektronem atomu w organizmie żyjącej istoty z wyższego poziomu. Wahadełko pokazuje mi, a to są badania przeprowadzone przez wiele, wiele milionów lat zapisane w kronice Akaszy, że tą wyższą istotą jest szympans. Milion lat temu ten szympans miał jakąś ciężką chorobę. Tam czas inaczej płynie wyżej, wolniej.
A 5800 z czymś lat temu, przepraszam, ten szympans zmarł. I my w tej chwili żyjemy, nasz atom, elektron, jesteśmy w elektronie atomu w tym wszechświecie, jesteśmy tylko w jednym miejscu tego szympansa, co stwierdziłem blisko prawego ramienia w tym momencie. Przez jakiś czas on był w nerce na początku. Myśmy z tej nerki przedostali się do prawego ramienia, w tej strukturze olbrzymiej, którą niewyobrażalnie większej niż nasz wszechświat, 10 do setnej potęgi większa, taka skala. I dlatego się wahadełko poruszało, bo myśmy byli w tym ruchu. I ten ruch był niestabilny. I ono się samo poruszało.
My żyjemy w trupie. I to już od dłuższego czasu. Bo ta nerka jakiś czas jeszcze funkcjonowała, jak wiadomo, po śmierci pewne organy dłużej funkcjonują. Właściwie 3 godziny temu ten organizm, czy 3 dni temu to wychodziło, czekaj, 3 dni? Tak, 3 dni temu ten organizm zmarł. Na nasze lata 5800 z czymś. Zwróćmy uwagę, jakie jest skojarzenie. Kto obchodzi nowy rok 5800 któryś tam, prawda? Więc dla pewnych ludzi jest to święto, dla nas jest to informacja, że ten organizm, w którym byliśmy, nie żyje tyle, a tyle lat. I ten organizm zaczął gnić. Jesteśmy 3 dni po śmierci, to już jest proces gnilny. Dlatego mamy taki natłok negatywnych energii na naszym poziomie. Gnicie jest to proces świadomości negatywnej. My żyjemy w trupie. Co to znaczy? Że będzie coraz gorzej. Że my możemy lokalnie się bronić, ale globalnie atak na Ziemię ze stron negatywnych będzie rósł. Oni mają dostęp do procesów gnilnych, do negatywnej energii, to tak zwany DOR. To jest to właśnie, co nas bolą zęby, boli nas głowa. My tym też obrywamy negatywną plazmą.
Ale i tak żyjąc już w trupie.
Żyją w trupie, ale my z tego trupa wyjdziemy. Dlatego, że stworzymy sobie, dlatego ta Keshe nalega na tworzenie UFO. Ja tego nie rozumiałem, dlaczego chciał UFO stworzyć. Dlatego, żebyśmy stworzyli po prostu warunki, żebyśmy z całą Ziemią mogli wyjść, przejść do nowego wszechświata, do nowego życia w nowym organizmie, młodym organizmie, który się urodzi.
Uważam, że to są te czasy ostateczne i że będzie rozwiązanie tego problemu. A jak się popatrzy z poziomu wyższego, ja już o tym siebie mówiłem na moim vlogu, jak to nazywają niektórzy, wideologu, mówiłem, że według mnie wyższy poziom to jest organizm istoty jakiejś, której żyliśmy jako poziom subatomowy. I ta istota umarła, zmarła. Zresztą ja to widziałem, wychodziłem z ciała, to widziałem to w postaci ciemna. No to się stało niedawno całkiem, rok temu mniej więcej. Jeszcze te komórki jego żyły, te istoty, a teraz już nie żyją. I ta istota w tej chwili gnije.
Dlatego musimy wypierdalać stąd po prostu. Musimy znaleźć drogę wyjścia. Dlatego podejrzewam, Keshe tak apeluje o zrobienie tego UFO, że normalnie musimy zrobić statek, który całą naszą Ziemię, a być może Układ Słoneczny, wyniesie z tego ciała i wprowadzi w nowy ośrodek życia, w którym będzie prawdopodobnie niemowlę. Ja się patrzę z wyższego poziomu. I tak wygląda rozwój cywilizacji. Wtedy wchodzimy w tą nową Ziemię. A ci, którzy się chcą babrać w tym błocie, w tym bagnie, zostaną na starej ziemi, w tym gnijącym organizmie i będą dalej to samo przerabiać od wielu, wielu lat. A ten organizm zmarł mniej więcej 5800 lat temu, kiedy Żydzi obchodzą Nowy Rok. Dla nich to jest święto.
Też elektron w atomie był elementem nerki. Jednej z komórek plazmy nerki. Komórki nerki, plazmy komórki nerki. I ktokolwiek nie wychodził z ciała i widział biel, Ducha Świętego to się nazywało, to było wejście w duszę tej komórki nerki. W tej chwili, jeżeli ktoś z was wychodzi z ciała, ja wychodzę czasami, widzę czerń. Co się stało? Od kilku miesięcy ta komórka nie żyje, a cały organizm nie żyje już od ponad 5800 lat. No i mamy do czynienia tutaj w tej chwili z sytuacją, gdy ten organizm, w którym żyliśmy, w którym byliśmy elementem komórki nerki, nie wiem dlaczego nerka, tych atomów z cywilizacjami nie było tam zbyt dużo stosunkowo, miliardy, ale nie tak bardzo dużo. Mamy do czynienia z procesem gnicia. Proces gnicia. 5800 lat z kawałkiem dla nas to u nich są 3 dni. Po 3 dniach wiemy, co się może stać z żywym